Dobry wieczór, drodzy Państwo. Będzie deszczowo, ale za to ciepło. Marek Horczyczak, zapraszam na prognozę pogody. Nadchodząca noc ciepła od ośmiu do czternastu stopni, ale w całej Polsce deszczowa i nad ranem liczne mgły. A jutro w kraju na południowym zachodzie burzowo, poza tym przelotne opady deszczu, mocniej może padać na Podkarpaciu i wzdłuż wybrzeża. Temperatura od siedemnastu do dwudziestu czterech stopni. Ciśnienie jutro w południe w Warszawie zaledwie dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. I spójrzmy, co przyniosą kolejne dni. W sobotę i w niedzielę więcej rozpogodzeń, więcej chwil ze słońcem, ale także przelotne opady deszczu i temperatura do dwudziestu trzech stopni. Kolejne trzy dni to, drodzy Państwo, od czasu do czasu burze, przelotne opady deszczu, ale coraz cieplej. W środę w Polsce południowej nawet trzydzieści jeden stopni, w centrum dwadzieścia cztery i tylko czternaście na północy. A więc duża różnica temperatur, powietrze będzie parne i wystąpią gwałtowne burze. Miłego wieczoru i do zobaczenia.